Witajcie na naszym kanale. Dziś porozmawiamy o colostrum, składniku, który budzi ogromne zainteresowanie, zwłaszcza w kontekście suplementacji. Czym dokładnie jest colostrum, jakie ma właściwości i na co należy zwracać uwagę przy wyborze suplementu? O tym wszystkim dowiecie się w dzisiejszym filmie. Zapraszam! Colostrum, czyli siara, to pierwszy pokarm ssaków, który wytwarzany jest tuż przed i po narodzinach potomstwa. To właśnie ona zapewnia noworodkowi wszystko, czego potrzebuje na początek swojego życia. Siara jest pełna białek, witamin i składników mineralnych, co sprawia, że jest niezwykle cenną substancją. Choć naturalnie przeznaczone jest dla noworodków, colostrum wykorzystywane jest również w suplementach diety, gdzie najczęściej znajdziemy colostrum krowie, pochodzące z nadwyżki po wykarmieniu cielęcia. Colostrum jest bogate w szereg składników bioaktywnych. Należą do nich białka mleczne, takie jak kazeina i białka serwatkowe, laktoferyna, immunoglobuliny typu G, witaminy i składniki mineralne, takie jak witamina A, D czy cynk. Są to substancje szczególnie istotne dla noworodka, ale również wspierające organizm dziecka, osoby dorosłej czy osób starszych. Colostrum może być suplementowane przez wszystkie grupy wiekowe, włączając to dzieci. Warto zwrócić uwagę, że colostrum to mleko, a więc zawiera alergeny, mleko i laktozę, a także hormon wzrostu, co może wpływać na pozytywny wynik testu antydopingowego u sportowców suplementujących colostrum. Jakość colostrum zależy od wielu czynników. Aspektem, na który warto zwrócić uwagę, jest czas pobrania. Optymalnym czasem jest do dwunastu, maksymalnie dwudziestu czterech godzin po wycieleniu. Pierwsze mleko jest wówczas najbardziej wartościowe. Natomiast obróbka powinna zachodzić w procesie liofilizacji lub suszenia rozpływowego w niskiej temperaturze, aby zachować wysoką zawartość aktywnych białek. Istotny dla bioaktywności jest również proces mikrofiltracji, który usuwa potencjalne szkodliwe patogeny bez konieczności pasteryzacji. W ten sposób zyskuje się bioaktywne colostrum z zachowaniem norm mikrobiologicznych. Colostrum jest dostępne w różnych formach, co ułatwia wybór odpowiedniego wariantu dostosowanego do potrzeb. Osavi oferuje colostrum tysiąc dwieście miligramów, standaryzowane na trzydzieści procent I G G w proszku, idealne do dodania do koktajli i napojów. Colostrum tysiąc miligramów, standaryzowane na trzydzieści procent I G G w kapsułkach. Wygodne, łatwe do przyjęcia, świetne dla osób preferujących suplementację w tej formie. Colostrum Immuno, standaryzowane na osiemnaście procent I G G oraz wzbogacone o cynk, dla osób, które szukają szerokiego wsparcia zdrowotnego. A także laktoferynę dwieście miligramów, zawierającą laktoferynę natywną Proferin. Podsumowując, colostrum to bardzo wartościowy składnik dostarczający wielu korzyści dla naszego organizmu. Pamiętajcie jednak, że zawsze warto zwracać uwagę na jakość i źródło produktów, które wybieramy. W kolejnym materiale przybliżymy Wam korzyści z suplementacji żelazem liposomalnym. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj nasz kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, aby nie przegapić nowych filmów. Do zobaczenia!